Witam serdecznie wszystkich słuchaczy po raz drugi dzisiaj w niedzielę 8 listopada 2020 roku. W tym nagraniu będę chciał Wam przeczytać dwa takie fragmenty, jeden z Nowego Testamentu i drugi fragment ze Starego Testamentu, które mają ze sobą oczywiście związek, a po prostu chcę to zrobić nagranie, utrwalić, dlatego że w życiu bywa tak, że czasami osoby, które nawet oglądają jakieś wideo, może być tak, że na przykład dla pewnych osób ono nie będzie miało większego znaczenia w sensie tym, jakie słowa tam będą padać, ale być może będzie zawsze znajdzie się jedna osoba, dla której na przykład akurat te informacje, te słowa będą miały znaczenie. Sam znam to, jak to się mówi, doświadczyłem tego sam. Znam to, jak to się mówi, właśnie jak to się mówi po polsku, znam to, oj, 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 znam to, wchodzi mi słowo z historii, znam to z własnego doświadczenia, no wybaczcie mi, no ale faktycznie. Jej. Więc tak, znam to z własnego doświadczenia, że właśnie tak jest, takie ma miejsce. Sam czasami doświadczyłem tego, że nie chcę powiedzieć, że byłem w momentach jakiejś rozterki, ale w takich momentach powiedzmy właśnie takich jakiegoś powiedzmy nostalgii, w takich momentach jakiejś depresji czy czegoś, tak to nazwijmy. Czasami nawet słuchając pewnych kanałów, które w ogóle na przykład nie są chrześcijańskie, jeśli tak można powiedzieć, nie są tam na przykład, czy nie jest czytana Biblia i tak dalej. Jednakże czasami jest jakieś nawiązanie do Biblii, czasami właśnie jakieś osoby, które wypowiadają się na jakiś temat tam, powiedzmy, z życia, ze świata, akurat nawiążą do czegoś, powiedzą coś, akurat coś, co akurat w danym momencie mi jest potrzebne. Także no, czasami możemy na przykład otrzymać jakąś informację wcale niekoniecznie tylko i wyłącznie od osób, które na przykład prowadzą kanały chrześcijańskie, czy tam kanały biblijne, o tematyce biblijnej. Czasami pewne informacje, a związane z Biblią, związane z naszym życiem właśnie duchowym, możemy otrzymać także od osób, nie chcę powiedzieć świeckich, bo być może to też są osoby, które Tak samo są chrześcijanami, jednakże po prostu akurat w danym temacie dane nagranie w ogóle nie ma nic może wspólnego z tematyką biblijną. Dobrze, przejdę w takim razie do tych fragmentów, bo tak jak pisał apostoł Paweł, to Bóg sprawia w nas właśnie takie chcenie i ja właśnie takie chcenie teraz po południu właśnie otrzymałem, jeśli tak można powiedzieć. Czuję to, żeby po prostu właśnie te fragmenty, które będę wam teraz czytał, żeby je przeczytać, bo być może właśnie znajdzie się jakaś osoba, dla której akurat właśnie te fragmenty, które będą przeczytane, będą miały znaczenie. Więc zacznę od Nowego Testamentu, Ewangelia według świętego Mateusza. Czytam z Biblii Warszawsko-Praskiej, rozdział 24 i będę czytał od wersetu 45, który ma tytuł Przypowieść o dobrym i złym słudze. Któż jest owym sługą wiernym i mądrym, którego Pan postawił nad ludźmi swojego domu po to, by im dawał pożywienie w odpowiednim czasie? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, wracając, spotka przy tym zajęciu. Zaprawdę mówię wam, uczyni go zarządcą wszystkich swoich majątności. Lecz jeśli ów sługa powie sobie w duchu, mój Pan opóźnia się, a potem zacznie bić swoich towarzyszy oraz jeść i pić w towarzystwie pijaków, to Pan takiego sługi, przyszedłszy w dzień, kiedy ten się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, każe go dotkliwie ukarać i wyrzuci między obłudników. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. I prawdą jest, że mija już, albo można powiedzieć minęło już, no nie, minęło nie, mija już 2000 lat od momentu ukrzyżowania i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa z Nazaretu, prawda? Kto czytał Nowy Testament, to wie, że apostołowie, mimo to, że otrzymali Ducha Świętego, Mimo to, że ktoś otrzymuje Ducha Świętego, nie oznacza to, że będzie znał od razu wszystkie wyroki Boże i będzie znał, właśnie tak jak powiedziałem, wyroki Boże, będzie znał od razu wszystkie zamiary, plany Boga wobec ludzi. No nie. I sami apostołowie, mimo to, że mieli Ducha Świętego, na przykład spodziewali się, że Jezus Chrystus jeszcze przyjdzie za ich życia. Wiemy teraz już z kart historii, wiemy, że to nie miało miejsca. Apostołowie zmarli, a tak zwana właśnie paruzja, czyli ponowne przyjście Jezusa Chrystusa, jeszcze nie nastąpiło. Nie chcę zbiegać z tematu, bo może nie jest, nie wiem, tak poczułem, bo mi przyszło na myśl na przykład nauka właśnie organizacji Świadków Jehowy, że niby Jezus Chrystus już przyszedł panować od 1914 roku, ale w sposób niewidzialny, co jest oczywiście zwodniczą nauką. Nie ma takiego czegoś, że Jezus Chrystus przyszedł już i panuje w sposób niezauważalny i niewidzialny, ze względu na to, że Ewangelie nam mówią zupełnie coś innego. No i właśnie, troszkę odbiłem od tematu i mówiłem na temat właśnie tego, że minęło już 2000 lat. Dzisiaj żyjemy w takich właśnie też czasach, kiedy powiedzmy oczekiwanie właśnie na powtórne przyjście Jezusa Chrystusa, <clears throat> można by powiedzieć, że jest takie już natężenie, takie już mocne, skupione natężenie, gdzie naprawdę już większość ludzi wierzących, prawda, w Jezusa Chrystusa, należących do Niego, po prostu no już nie widzi, jak to się mówi, tego momentu przyjścia, nie może się już doczekać, chociażby ze względu na to, że niektórzy już na przykład widząc to, co właśnie się dzieje teraz na świecie i ma miejsce, po prostu no, ktoś musi wreszcie już zapobiec temu burdelowi i temu wszystkiemu złu, które właśnie ma miejsce tutaj na ziemi. Ale dlaczego właśnie Jezus Chrystus jeszcze Jak to się mówi, zwleka z tym swoim powtórnym przyjściem. Pomijając to, co czytamy właśnie w Ewangeliach, w Nowym Przymierzu, w Nowym Testamencie, że Jezus powiedział, że muszą się wypełnić różnego rodzaju proroctwa, które są zapisane w Biblii. Pomijając chociażby ten fakt, jest jeszcze inny fakt, o którym właśnie chciałbym wam powiedzieć i przeczytać właśnie fragment z Księgi Powtórzonego Prawa. To będzie 4. rozdział i będę czytał od wersetu 23, gdzie Mojżesz mówi do ludu. No, jak to się mówi, licho nie śpi. Zauważyłem, że mi się nie nagrało w całości. Skończyłem mówić, że przeczytam teraz fragment właśnie z Księgi Powtórzonego Prawa, 4. rozdział i od wersetu 23. Kiedy Mojżesz do swojego ludu, kiedy Mojżesz do ludu Bożego mówi tak. Dokładajcie starań, żeby nie zapomnieć o przymierzu, które Jahwe, wasz Bóg, zawarł z wami. Nie czyńcie też sobie żadnych posągów ani podobizn tego wszystkiego, co zostało wam zakazane przez Jahwe, waszego Boga. Bo Jahwe, wasz Bóg, jest ogniem wszystko trawiącym. Jest Bogiem zazdrosnym. Kiedy zaś urodzą się wam synowie i wnuki, i kiedy już będziecie przebywać dłuższy czas w tym kraju, a zejdziecie z czasem z drogi sprawiedliwości, czyniąc sobie posągi, jakieś podobizny i dopuszczając się w ten sposób zła w oczach Jahwe, twojego Boga, który zapłonie na was gniewem, to wówczas biorę sobie dziś niebo i ziemię na świadków przeciw wam, rychło wyginiecie i nie będzie po was śladu w krainie, którą macie wziąć w posiadanie po przeprawieniu się przez Jordan. Wiemy, że jest tu mowa o krainie Kanaan, ziemi obiecanej.
Nie będą przedłużone wasze dni, wyginiecie wszyscy. Jahwe rozproszy was pomiędzy różnymi narodami i tylko bardzo niewielu spośród was ocaleje tam, gdzie zaprowadzi was Jahwe. Będziecie tam oddawali cześć bożkom przez ludzi uczynionych z drewna i kamienia, przez ludzi uczynionym z drzewa i kamienia, bogom, którzy nie widzą, ani nie słyszą, nie jedzą, ani nie mają żadnego czucia. Po pewnym czasie zaczniecie szukać Jahwe, waszego Boga, i znajdziecie Go, jeśli będziecie Go szukać z całego serca i z całej duszy. Ja widzę, że to teraz ma miejsce. W tym strasznym ucisku, gdy to wszystko przyjdzie już na ciebie, za dni ostatnich wrócisz do Jahwe, twojego Boga, i będziesz słuchał Jego głosu. Jahwe bowiem, twój Bóg, jest pełen miłosierdzia i nie opuści cię i cię nie zgładzi i nie zapomni o przymierzu, jakie zawarł, składając przysięgę z waszymi ojcami. Przyjrzyjcie się dawnym czasom, sięgającym pamięcią aż do chwili stworzenia człowieka przez Boga. Popatrzcie na niebo od jednego krańca po drugi i zapytajcie, czy zdarzyło się już kiedyś coś tak wielkiego, czy słyszano kiedykolwiek o czymś podobnym? Czy istnieje gdzieś jakiś naród, który usłyszałby tak jak ty głos Boży wydobywający się z ognia i mimo to pozostał przy życiu? Nigdy jeszcze żaden Bóg nie przyszedł, aby spośród ludów wziąć sobie na własność jeden naród, w różnoraki sposób go doświadczając, dokonując na jego oczach znaków i cudów i prowadząc z jego wrogami wojny swoją silną prawicą i wyciągniętym ramieniem, dopuszczając rzeczy tak straszne, jak te, które i wam się przydarzyły za sprawą Jahwe, waszego Boga, na waszych oczach w ziemi egipskiej. I teraz puenta tego nagrania. Uwaga. Werset 35. Wszystko to zostało wam pokazane, żebyście się przekonali, że to Jahwe jest Bogiem i że prócz Niego nie ma żadnych bogów.
Jeszcze raz powtórzę ten werset. Wszystko to zostało wam pokazane, żebyście się przekonali, że to Jahwe jest Bogiem i że prócz Niego nie ma żadnych bogów. No ja tutaj dodam od siebie, ale nie do Słowa Bożego, tylko do nagrania, że właśnie oprócz i nie ma zbawienia, powiem nawet biblijnie, Dzieje Apostolskie, prawda, 4 rozdział, werset 12. I nie ma zbawienia w żadnym innym imieniu, jak tylko właśnie w imieniu Jezusa Chrystusa z Nazaretu. No, przerwało mi nagranie wcześniej, jak zauważyliście, i chciałem coś jeszcze dodać. No właśnie, mija te 2000 lat i to opóźnienie, ono musiało nastąpić ze względu na to, żebyśmy po prostu dożyli tych czasów teraz, w których to właśnie widać, że kurtyna opada na dół i to nie jedna. Coraz bardziej jest właśnie widoczne to, coraz bardziej jest widoczne właśnie, kto stoi po czyjej stronie, prawda? Kto właśnie rzeczywiście idzie za nauką Jezusa Chrystusa, a kto idzie za nauką jakichś różnych innych, powiem tak, religii, za nauką, nie chciałem powiedzieć demonów, bo na przykład miałem na myśli za nauką, która jest teraz znowu w modzie wschodnia, hinduizm, prawda, znowu Buddha, Krishna, prawda, jest właśnie ten czas, gdzie jest widać już, że rzeczywiście ma miejsce oddzielanie kozłów od owiec. Rzeczywiście jest ten ziarno od plew oddzielane, ten konkol od pszenicy i to jest widoczne po tym, co właśnie widzimy, no przede wszystkim w telewizji, tak to powiem, w telewizji czy w internecie, prawda? Widzimy właśnie, jak ta kurtyna opada, spadają te maski, nam każą zakładać maski, podczas gdy im, tym wszystkim elitom, <laughs> właśnie maski na dół spadają. Widzimy, kto jest kto i za jakim siłom demonicznym służą elity.
To jest bardzo widoczne teraz i na przykład widać to po różnych nagraniach. Na przykład ja bardzo lubię słuchać osoby, które występują na przykład na tym kanale Wiedza dla Wszystkich, gdzie no, dużo ludzi bardzo jest zachwycona tym, jak prowadzi ten program Jacek Sokal, prawda, który też zajmuje się fizyką kwantową, ale prowadzi też jakieś inne tam kursy. Zresztą tak samo pan Sokal, jak i inni, którzy występują w tych kanałach, po prostu są jakby wszyscy po jednej szkółce. Nie chcę powiedzieć, że po New Age, po New Age'owskiej szkółce, ale wszyscy w pewien sposób klepią na to samo kopyto. To znaczy, że mądrze mówią, ładnie mówią, różnymi poradami sypią, jednakże sami mówią otwarcie, że na przykład nie wierzą w Jezusa Chrystusa. Dla nich Jezus Chrystus był po prostu takim samym prorokiem jak tam powiedzmy Buddha, Krishna czy ktoś inny, prawda? Po prostu no nie wierzą powiedzmy w Biblię, ale jednakże wierzą w nauki ludzkie, tak? Wierzą w to, co tam na przykład inni jacyś tam maestro, mistrzowie gdzieś im tam jakąś właśnie wiedzę przekazali. Oto dlaczego właśnie wiedza jest w pewien sposób demoniczna. Jezus Chrystus przekazywał też, można powiedzieć, wiedzę, ale jak to się mówi, otwarcie o tym mówił, a nie po kątach gdzieś, po jakichś tam jakichś kursach, kursikach i tak dalej, prawda? Jednakże tą wiedzę, którą właśnie się zdobywa właśnie, powiedzmy, która nie jest zawarta w Biblii, ale tam jest zawarta powiedzmy w jakiejś kabale, czy w jakichś tam innych księgach, prawda? No po prostu wiedza, która no nie ma faktycznie nic wspólnego z nauką apostołów, krótko mówiąc. Dlatego no faktycznie żyjemy w tym czasie, gdzie teraz być może to, co jest napisane o tym, że nie przeminie to pokolenie, kiedy to wszystko się wydarzy, być może właśnie żyjemy w tym czasie i jesteśmy tym pokoleniem, a jeśli nawet nie, mam na myśli tutaj siebie, jako moją datę, jeśli nawet nie moja data i ludzie z tej daty, to być może nasi synowie No z pewnością nie, ale być może właśnie nasi synowie mogą być właśnie tym pokoleniem, o którym jest napisane właśnie w Biblii, prawda? O tym pokoleniu, które po prostu nie przeminie, kiedy po prostu no, będzie miało miejsce ponowne przyjście Jezusa Chrystusa. Miejmy nadzieję, że tak, bo rzeczywiście już to, co widzimy, co się dzieje na świecie, to zło, które teraz naprawdę się panoszy, rzeczywiście Bóg musi to po prostu powiedzieć stop, koniec. Dobrze.
Idź, człowieku, idź rozpowiedz, idźcie wszystkie stany, kolorowi, biali, czarni. Idźcie zwłaszcza wy, ludkowie, przez naoścież bramy. Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba. Rozejdźcie się po drogach, po łąkach, po rozłogach, po polach, błoniach i wygonach, w blasku słońca, w cieniu chmur. Rozejdźcie się po niżu, rozejdźcie się po wyżu, rozejdźcie się po płaskowyżu, w blasku słońca, w cieniu chmur. Dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba. Na ziemi, której ja i ty nie zamienimy w bagno krwi. Na ziemi, której ja i ty nie zamienimy w bagno krwi. Na ziemi, której ja i ty nie zamienimy w bagno Krwi. Na ziemi, której ja i ty nie zamienimy w bagno krwi.